Siatka na krety wszędzie, słuchajcie. Duża działka, wszędzie siatka na krety. I co z tego? Zobaczcie, jaki drań. Tu ogródek, warzywniak, posmakowało mu parę rzeczy. Między innymi tu wszędzie, gdzie idę, to jest agrowłóknina. Ale tutaj już nie ma w miejscach, gdzie jest marchew. Zobaczcie. Marchew. Marchew, tam jeszcze ślimak siedzi, no ale ślimak tyle nie zjadł na pewno. Tutaj tunele jakieś widoczne. I to samo z burakami. Oczywiście nie zjadł wszystkich, ale, ale trochę ich zjadł. Ten jest cały, ale zobaczcie, o, ten przed chwilą wyrwałem. Ten jest cały. Gdzieś tutaj miał kanał. Dobra, tu już są całe, ale zobaczcie, jeszcze taki duży. O. Smakuje mu. Jeszcze wam powiem, jak to możliwe, że kret chodzi mimo siatki. A tak to możliwe, że siatka jest dziesięć centymetrów pod yy, darnią, pod trawą. A ten krecik sobie chodzi trochę wyżej, nad siatką. I ta kreska na przykład, zobaczcie, tam jest ogrodzenie działka sąsiada, która też jest mocno poryta. To ta kreska była już od dawna. To była chyba pierwsza ścieżka kreta. Żałuję, że wcześniej się nie zabrałem za to. A teraz jak będę robił, zaraz zobaczycie. Dobra, zobaczcie, wycinam klina szpadlem. Tu jest siatka, jakby ktoś nie wierzył. O, widzicie? Słabo ją widać. O, jest siatka plastikowa, jest przecięta. I ona jest ile? Tak jak mówiłem, dziesięć centymetrów. A kanał jest, zobaczcie, tak bardzo, bardzo pod powierzchnią. I wrzucimy tutaj taką, taką trutkę na szczury, myszy i gryzonie. Nie wiem, czy to zadziała, robię to pierwszy raz. Na szczury i myszy na pewno działa, jest super. Ratimor jest bardzo silna, bardzo dobra na, na ten. I tutaj mu damy. Proszę, najedź się, masz dwie. Jak pół zjesz, to i tak już po tobie. No ale w ten sposób się zabawimy, zobaczymy, co z tego będzie.